Jest bardzo wyraźna sugestia wskazująca na to, że papież Franciszek najchętniej by faktycznie błogosławił homoseksualistów.
Pan powinien nie słuchać papieża, nie wsłuchiwać się w jego oświadczenia, nie czytać w ogóle tych dokumentów.
Nic pana nie interesuje z tego, co Franciszek powiedział, napisał, zrobił. Nie ma go dla pana, tak?
Tak, gdyż to jest zły człowiek, który robi złe rzeczy, siedząc na wysokim tronie.
Po raz pierwszy zawarto coś w rodzaju takiego porozumienia między republikanami a Białym Domem. W tym prowizorium budżetowym nie ma pieniędzy na pomoc militarną dla Ukrainy.
To jest y, oszustwo. Otóż ta forsa się gdzieś znajdzie. Kupujemy broń w fabrykach amerykańskich i ponieważ nie mamy na to pieniędzy my Polska, to rząd amerykański za pomocą kongresu nam udziela pożyczki, żebyśmy my za amerykańskie pieniądze kupili w amerykańskiej fabryce broń.
To bierzemy na kredyt.
Z Ukrainą jest podobnie. Dajemy wam pomoc rządową, żebyście mogli u nas kupić broń.